Witam na kanale Buduje Marzenie. Dziś sprawdzę szlifierkę kątową sto dwadzieścia pięć milimetrów firmy Makita, model D G A pięćset trzynaście. Obecnie urządzenie można kupić w cenie około siedemset osiemdziesiąt złotych. Dla zainteresowanych aktualna cena w linku pod filmem. Przyjrzyjmy się jej bliżej. W górnej części korpusu szlifierki znajduje się przycisk blokady tarczy. Wierzchnia część wkręconego uchwytu została pokryta gumą z lekkimi wgłębieniami. W urządzeniu zastosowano silnik bezszczotkowy. Rękojeść w porównaniu do starszych modeli z silnikiem szczotkowym znacznie odchudzona i ogumowana. W dolnej części korpusu widoczny jest wskaźnik naładowania baterii wraz z okrągłą diodą informującą o przejściu urządzenia w tryb wysokiego momentu. Poniżej z obu stron urządzenia wlot powietrza zabezpiecza stalowa siatka o drobnym oczku. Naklejka informuje o dostępnych prędkościach obrotowych na poszczególnych biegach szlifierki pomiędzy trzy tysiące a osiem tysięcy pięćset obrotów na minutę. Sam regulator działa płynnie, a przełączanie nie sprawia trudności nawet w rękawicach. Całe urządzenie wykonane jest w technologii L X T, czyli zasilanych profesjonalnymi, wydajnymi akumulatorami. Dodatkowe zastosowane technologie to automatyczne dostosowanie prędkości oraz momentu obrotowego, automatyczne wyłączenie urządzenia w przypadku nagłego spowolnienia lub zatrzymania tarczy, tak zwany kickback, a także zabezpieczenie przed niekontrolowanym rozruchem, to znaczy w sytuacji, gdy narzędzie przed włożeniem baterii ma włącznik przesunięty na start, nie powinno się uruchomić po włożeniu baterii. Dodatkowo należy pamiętać, by odpowiednio ułożyć śrubę dociskową w zależności od grubości tarczy. To znaczy tarczę grubości poniżej czterech milimetrów dociskamy tradycyjnie kołnierzem wewnętrznym do góry, natomiast powyżej grubości czterech milimetrów odwrotnie.
Do tej pory wykonane cięcia oraz szlifowanie zużyło jedną kreskę baterii pięcioamperogodzinnej.
Teraz dla porównania ze starszym modelem D G A czterysta pięćdziesiąt dwa cięcie pręta stalowego F I szesnaście. Przypomnę, że czterysta pięćdziesiąt dwa na jednej baterii ucięła szesnaście plastrów, gdzie pięćset trzynaście potrzebowała na odcięcie piętnastu elementów jednej kreski baterii. Jestem pozytywnie zaskoczony pracą tego urządzenia. Obecnie sam używam D G A czterysta pięćdziesiąt dwa i mogę powiedzieć, że z chęcią bym ją zamienił na testowany model. Urządzenie jest bardzo poręczne i pewnie leży w dłoni, a wydajność pracy jest znacznie dłuższa. Jeśli podobał Ci się test, zostaw łapkę i komentarz. Natomiast jeśli nie, to napisz w komentarzu, co poprawić, aby uniknąć późniejszych błędów. Pozdrawiam, miłego i do następnego.